Jest szansa, że wasz kolega ma większego niż ta karta graficzna, dlatego oznaczcie go w komentarzu. Warto go pocieszyć, że są na świecie mniejsze rzeczy.
<laughs> Yeah, boy.
Zotac na Computex dwa tysiące dwudziestym piątym zaprezentował najmniejszą kartę graficzną, jaką widziałem. I tak wciąż mówimy o karcie graficznej dla graczy, a nie o jakimś G T dziesięć trzydzieści. To, co widzicie, to Zotac R T X pięćdziesiąt sześćdziesiąt, który jest wielkości dłoni, bardzo wąski i idealny do komputerów S F F, które prywatnie bardzo lubię. Ten mikrus zajmuje w obudowie dwa sloty i oddaje nam do dyspozycji dwa porty DisplayPort, no i jedno H D M I. A za chłodzenie odpowiadają trzy niewielkie wentylatory, które na oko miały jakieś pięć centymetrów średnicy. Wątpię zatem, że będzie to cicha karta, szczególnie jeżeli mówimy o solidnym obciążeniu. Oczywiście póki co ta karta mająca osiem gigabajtów pamięci to prototyp, a Zotac bada zainteresowanie. Jeżeli chodzi o zasilanie, mamy tutaj wtyczkę ośmiopinową, a jej wymiary tak orientacyjnie to około sto osiemdziesiąt milimetrów długości, sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt szerokości i mniej więcej czterdzieści milimetrów grubości. Wejdzie zatem wszędzie i będzie można sobie zrobić na przykład idealny komputer gamingowy pod nasz telewizor, który schowamy gdzieś z tyłu. Pytanie tylko, czy okaże się ona hitem. Na ocenę ekspertów czekam w komentarzach.